Zbliża się koniec roku, ale to nie zmienia faktu, że na terenie gminy realizowanych jest wiele inwestycji bardzo ważnych, bardzo dużych. W tym momencie zima, zatem te warunki też są troszeczkę inne, ale to, co jest możliwe, realizujecie cały czas.
Tak, cały czas kontynuujemy inwestycję drogową w Nowym Gulczewie na ulicy Zagłoby. Poza tym przygotowujemy się, no pogoda nam przeszkadza troszeczkę w położeniu asfaltu, ale chcielibyśmy położyć asfalt i zamknąć inwestycję budowy mostu w Szeligach. Dodatkowo rozbudowujemy szkołę w Liszynie. To są trzy takie duże inwestycje, które trwają. Dodatkowo jeszcze pocztowa na Dolnym Słupnie i ulice przyległe. Ja ze swojej strony powiem szczerze, że mam świadomość tego, jak wiele zadań przed nami, szczególnie w nowym roku, ale jestem też dumny z tego, co nam się udało osiągnąć do tej pory, bo warto też powiedzieć o tym, że w końcu dzięki mądrej decyzji Rady usprzętowiliśmy ekipę remontową. Tak naprawdę dzisiaj możemy się pochwalić czterema ciągnikami, czterema przyczepami, trzema zamiatarkami, pługiem. Przed nami jeszcze posypywarka, jedna już jest, kolejna. To wszystko pomaga nam w utrzymaniu czystości, przede wszystkim w szybkiej interwencji, jeżeli gdzieś powstają problemy, bez czekania na większe firmy, tylko po prostu być w tym momencie jesteśmy bliżej ludzi, bliżej mieszkańców i możemy reagować. I to jest tak, taka rzecz, o której nigdy nie mówiłem, ale, ale ja osobiście jestem dumny z tego, że udało nam się bez tworzenia zakładu komunalnego, bez tak naprawdę tworzenia nowych czapek w postaci zarządów, dyrektorów, pod właśnie Urzędem Gminy stworzyć brygadę remontową mieszkańców gminy Słupno, a przede wszystkim systematycznie przez te lata ją usprzętawiać. I dzisiaj mówię, no możemy się pochwalić naprawdę dobrym sprzętem, jakościowo inwestujemy w tych pracowników, chcemy, żeby podnosili swoje kwalifikacje, żeby pozyskiwali czy uprawnienia nowe, jeżeli chodzi o kierowców, czy uprawnienia nowe, jeżeli chodzi o, o obsługi, obsługę sprzętu, na przykład specjalistycznego. Także to może nie jest na co dzień dostrzegane, bo mówię, żyjemy w koło i nie dostrzegamy tego wszystkiego. Natomiast to jest też powód do tego, podsumowując rok, do tego, żeby się tym pochwalić.
To też jest ważne, bo to są miejsca pracy, a jednocześnie oszczędność dla gminy, bo nie musicie wynajmować firmy zewnętrznej, która by zrobiła jakieś prace, które mogą wykonać pracownicy.
Tak, dokładnie, tak jak pani powiedziała. Także to właśnie się przekłada na Oszczędność i efektywność zarządzania.
Panie wójcie, a zatrzymajmy się przez chwilę na inwestycjach. Ta drogowa w Nowym Gulczewie. Tam prace w ramach oczywiście całej inwestycji, całego zadania, ale też na tyle, na ile pozwolą warunki atmosferyczne, no bo przecież to normalne, że przy takiej pogodzie nikt nie będzie wylewał asfaltu czy układał bruku, ale zgodnie z terminem tutaj ta, to zadanie jest realizowane.
Tak, te inwestycje są realizowane zgodnie z terminem i nie zeszli cały czas, firma nie zeszła z placu budowy, mimo trudnych warunków atmosferycznych, realizują te zadania, które mogą, czyli przykładowo w Nowym Gulczewie są instalacje przekładane, przygotowywane, wszystko jest właśnie pod tą nawierzchnię, która będzie powstawała. Dodam, że w Nowym Gulczewie chcemy, żeby właśnie na wniosek mieszkańców, bo to jakby też wynikało ze spotkań, ze spotkań, które odbyliśmy jesienią, była ścieżka pieszo-rowerowa, która jest szersza, będzie miała specjalne hologramy, które będą wskazywały, że to jest właśnie przeznaczenie tej ścieżki. Mało tego, chcieliśmy, żeby to była ścieżka, która będzie wyróżniała się kolorem na tle innych ścieżek tego typu na terenie gminy Słupno, dlatego jakby przygotowaliśmy bardzo taki ładny, ciemny, grafitowy kolor. Myślę, że to też jest taka jakby nowość. No i chciałbym bardzo, żeby się już, tak powiem, jak zacznie wiosna, żeby mo- można było powiedzieć, że coraz bliżej jest końca tej inwestycji.
Tak samo sytuacja wygląda na moście w Szeligach, prawda? Tam też jesteście gotowi do tego ostatniego akcentu, ale na razie czekamy na dobrą pogodę.
Tak, dokładnie. Tam po prostu pozostało nam wylanie nawierzchni asfaltowej. No wiadomo, jest taka aura, jaka jest, śnieg jest, więc nie można tego asfaltu wylać. Natomiast jak tylko mrozy ustąpią i po prostu przez chwilę będzie, e, nie będzie śniegu, to będziemy po prostu ruszali z maszynami, żeby zakończyć tą inwestycję.
Panie wójcie, wielokrotnie w naszych rozmowach wspominał Pan o tym, jak ważni są mieszkańcy i wszystkie działania, które realizujecie, e, robicie z myślą o nich. Stąd też e, decyzja Pana, decyzja radnych, że nie podnosicie podatków. E, W dobie, kiedy wszystko idzie w górę, kiedy wszyscy zrzucają wszystko na inflację, w gminie Słupno udało się e, zatrzymać na e, tym poziomie, który był wcześniej.
Tak, ja powiem szczerze, że ja właśnie dziękuję radnym, bo to jest decyzja rady, pamiętajmy o tym, ja tylko mogę zaproponować pewne rozwiązanie, że podeszli do tego z właściwą atencją i no, nie podnosimy jako jedna z niewielu gmin w powiecie płockim, nie podnosimy podatków dla osób fizycznych, nie podnosimy podatków, jeżeli chodzi o środki transportu. I to jest, uważam, mądra decyzja. Pamiętajmy o tym, jak wiele obciążeń każdy z mieszkańców ma, więc ja się z tego cieszę. Natomiast chciałbym jedną rzecz zauważyć, to jest bardzo ważna rzecz, że Równolegle w Starostwie Powiatowym w Płocku nastąpiła aktualizacja ewidencji gruntów. I może się tak zdarzyć, że mieszkańcy po tej aktualizacji otrzymują zupełnie inne stawki podatkowe, wynikające z tego, że nagle, o dziwo, na przykład działka im się zwiększyła. Wcześniej w ewidencji gruntów w Starostwie Powiatowym mieli wpisaną działkę o wielkości X, a teraz mają X razy dwa. Także to nie my jako gmina, proszę pamiętać o tym, podejmujemy takie działania. To są działania, które są zaplanowane, systematycznie prowadzone przez Starostwo Powiatowe i oczywiście jak będzie potrzeba, my to wszystko wyjaśnimy, pokażemy, z czego to wynika, natomiast to nie wynika w żaden sposób z podniesienia podatków przez gminę, natomiast przez to, że następuje ta aktualizacja w poszczególnych sołectwach, aktualizacja ewidencji gruntów. Teraz one są doprecyzowane, uszczegółowione, więc może się zdarzyć tak też drugą stronę, że ktoś na przykład miał większą działkę, miał X, a teraz ma minus dwa, więc będzie miał już nawet zwrot podatku. Dobrze, że ten jakby system w końcu, jeżeli chodzi o aktualizację, dzięki cyfrowym możliwościom jest jakby no, zaktualizowany porządnie, bo mamy świadomość tego, że pewne braki, pewnie naleciałości z wielu, wielu lat następowały, przenoszenie w dokumentacjach jakichś niewłaściwych danych następowało. Teraz to się zadziało, ale chciałbym uspokoić, że to nie wynika w żaden sposób ze zmian podatkowych, a natomiast to wynika tylko i wyłącznie ze zmiany areału gruntów, które w tym momencie są sklasyfikowane tak, a nie inaczej u poszczególnych mieszkańców.
Czyli ci mieszkańcy, którzy mają pytania, mogą się zgłosić tutaj do urzędu i otrzymają wyjaśnienia konkretne dotyczące już konkretnej działki.
Tak, oczywiście. Jeżeli będą, jeżeli zaskoczy ich taka sytuacja, otrzymają taką informację o innej wysokości podatku za działkę, za którą do tej pory płacili. Najczęściej jest podłączana też wielkość tej działki, jest tam wskazane, że zmieniła się ta wielkość, ale jeżeli ktoś tego nie dostrzeże, bo nie każdy głęboko tak czyta te dokumenty, my jesteśmy od tego, żeby pomóc, urząd jest otwarty, wyjaśnimy, pokażemy, z czego to wynikało. No jakby mówię, to są działania, które są odgórnie prowadzone przez Starostwo Powiatowe i jakby no, o tym informuję.
Panie wójcie, to jeszcze jeden bardzo ważny temat. Mieszkańcy zapewne o tym wiedzą, bo w wielu miejscach pojawiła się informacja. Gmina Słupno otrzymała kolejne wyróżnienie, kolejny medal, tym razem lider regionu, lider powiatu płockiego. To też chyba takie duże wyzwanie, ale i zadanie dla pana jako włodarza gminy, żeby no nie schodzić z tego piedestału i cały czas rozwijać się i dbać o to, żeby gmina w kolejnych rankingach była równie dobra.
Tak, to jest takie zobowiązanie, bardzo ważne zobowiązanie dla mnie jako wójta gminy Słupno, do tego, żeby zachować pewien poziom, jeżeli chodzi o zarządzanie gminą, żeby ciągle być na początku, na górze jako lider. No a też to jest jakby taka kwintesencja tej mojej pracy, pracy mojej, urzędników w gminie Słupno, wszystkich radnych, bo tak naprawdę to, co tworzymy jako społeczność, to zostało docenione i to nie przez jakieś organa polityczne, ale To jest w oparciu o dane gusowskie, czyli dane twarde. Także ja tutaj jestem dumny z tego, że my jako gmina zostaliśmy wyróżnieni, jesteśmy liderem powiatu płockiego.